Dzisiaj robimy nockę na Iłży.
To ładnie wygląda. O Jezus, jak to bardzo ładnie wygląda. Godzina 10. Dobra, idę tam do Morfika. No, tutaj domek mieć to fajna sprawa, nie? Zobaczcie, tutaj jest dom, domeczki są. Tu sobie po prostu masz. Siemaneczko, 11 listopada, a ja jadę na ryby. 2022 dodam, bo wcześniejsze filmy były troszkę wcześniej. Tym razem jadę do kolegi, którego znacie z YouTube'a, czyli Morf Fishing. Jadę na zaproszenie do Iłży na nockę. No zobaczymy, co uda nam się wydłubać, czy w ogóle cokolwiek. Jedno branie i będę naprawdę bardzo szczęśliwy. Już się nie mogę doczekać zobaczyć ten zalew w Iłży. No siema mordeczki, to znowu ja, tym razem już dojechałem. Zobaczcie, jaki piękny ośrodek mają w Iłży. Ja wam to wszystko zaraz pokażę. Na razie tutaj wodne tu domeczki chyba można sobie wynająć. Dodam, że jestem pierwszy raz tutaj. A zaraz zobaczycie, kto jest ze mną. Znany youtuber. <laughs> Zresztą już wam mówiłem, jak jechałem. Kogo tu nagramy? Jest z daleka widoczny. Oto on, może podbiegnijmy, kurna, żeby nie ciąć tak dużo filmu.
Witam mojego przyjaciela serdecznego, siemano. Dzisiaj robimy nockę na Iłży.
Także TikToker z youtuberem, nawet bym powiedział dwóch youtuberów.
Dwóch.
<laughs>
Mariusz założył kanał.
Tak, zobaczcie, jak tu piękny zbiorniczek. Pierwszy raz oczywiście z wami.
No i zobacz.
O kurczę. Powiem ci, bardzo mi się to podoba.
Mówiłem, że się zakochasz od razu?
Zobaczcie, zameczek widać. Ale klimacik.
Wiedziałem, że ci się spodoba.
Wow.
To jest tylko pierwsze jezioro, bo jest podzielone na 4. Więc
Czyli co, przeprowadzam się do Iłży?
dzisiaj zapraszam. Możemy się tu wprowadzić.
<laughs> Wprowadzimy się tutaj. Tu się wybuduje domek. O, tu widzę leżaczki macie, kurde. Ale jest czad. Robimy zestawik. Truskaweczka. Do tego wleci trochę cytrusa. I pierwszy zestawik jest.
Pierwszy zestaw gotowy. Oby coś skubnęło.
Dobrze, a u mnie kontynuacja, czyli trochę kulek jeszcze damy takich o moich, które robiłem, ale już na razie nie będę robił wątroby. Zaczopuję je. I trochę jeszcze pozostałości z tamtego roku. Pozostałości i kukurydza z puszki. Dobra, będzie tego. Dodamy jeszcze trochę peletu. I trochę metod mixa. I jeszcze polejemy to moim karmelowym dipem. Ale piękne niebo tutaj jest. A my co, zaraz wywozimy. Zaraz się ściemni w ogóle. Ale zaraz zestawy powędrują do wody. Podjechałem po burgerki do Krówka i Połówka. <laughs> Zobaczymy, czy takie smaczne. Przemo mówi, że bardzo smaczne. Zobaczcie, co zamówione. O Jezus, jak to bardzo ładnie wygląda. Honor uratował, proszę bardzo, jest. Leszczyk.
Weź zbliżenie, bo nie będzie widać.
Czekaj. Pokaż tu. No i co, ja już spakowany. Jeszcze wędki tylko w wodzie mam. Mówię, przejdę się tu, zobaczę, jak tu jest. Niestety zjeżdżam bez ryby. <laughs> No ale to było oczywiste, tym bardziej, że to jest PZW. I jeszcze taka mała woda w środku Iłży. Presja wędkarska tu jest dosyć duża. No i na karpia tutaj tak naprawdę nie ma za bardzo szans, bo podobno tu są jeszcze dwa stawy. Mam nadzieję, że kiedyś tu przyjadę i usiądziemy na troszkę innym stawie. No ale na razie jest zimno, tak? Idę wam pokazać, jak to wygląda wszystko. Tutaj to może by była ryba przy tamie. Jak przy każdej tamie. Bo to jest na rzece Iłżance wszystko.
Konary zazdobione. No, dosyć fajny. Fajna miejscóweczka. Taki klimatyczny zbiorniczek. No dobra. To ja już się żegnam z wami. Bardzo się cieszę, że subskrybujecie mój kanał. No ten film pojawi się no za jakiś około ze 2 tygodnie, tak? Możecie mi napisać w komentarzach od nowego sezonu, co ile mam dodawać filmy, czy tak jak Lucio Łowca raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. No dwa razy w tygodniu nie wiem, czy aż tyle materiałów zbiorę. No ale w który dzień by najlepiej było. Ja myślałem, żeby to była sobota na przykład, tylko godzina 10. Dobra, idę tam do Morfika. No, tutaj domek mieć to fajna sprawa, nie? Zobaczcie, tutaj jest dom, domeczki są. Tu sobie po prostu masz... Rozkładasz tę wędeczkę, wychodzisz z domu, nęcisz miejsce z pombikiem, przychodzisz, siadasz, łowisz. Szkoda, że to nie jest no kill, bo jakby to było no kill i takie ładne rybki by pływały. No a przy takiej głębokości, a tu jest tak gdzieś około 2-3 metrów, no nawet bym powiedział tak około 3 metrów. Wszędzie. Bo żeśmy to przesądowali. Także ładna by była rybka. Jakby jej nie wyjadali wszyscy. Dobra, budzik w ustawie. Także co? Przemek złowił, chyba to był krąp na metodę. No ja jak zwykle na karpiowo. Wszystkie karpiowe zestawy. Zobaczymy, jak to się nagra, bo pierwszy raz lecę chyba trybem 4K. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy montażu. Normalnie jakbym był na jakiejś plaży w Bahamach. Może nie w Bahamach. <laughs> Jakbym na jakiejś plaży był. Proszę bardzo, leżaczki porobione. No i taka Iłża, mniejsza dużo od Radomia. Ma taki ładny zbiorniczek, a w Radomiu chcą nam Jagodno zlikwidować. Dobra, mordy. Kończę, do następnego razu. Siema. Kończmy tą nierówną walkę. Zapraszamy też do Przemka na kanał More Fishing.
Widzicie, jaki metodziarz? Ale ja od nowego roku też stwierdziłem, że będę łowił jedną wędką na metodę. Zobaczymy. Postaram się w ogóle łowić z rzutu. Tego nie lubię.